Witajcie, ja jestem Magrat i zapraszam Was na kolejny odcinek z cyklu Ratchet i Clank. I dzisiaj <laughs> razem z Rivet i Clankiem ponownie będziemy kontynuować ten wątek i wybierzemy się na Toren cztery.
Oby naprawiacz naprawił kwarc fazowy.
Dokładnie, żeby zobaczyć, czy ktoś taki jak naprawiacz istnieje naprawdę i czy będzie w stanie naprawić kwarc fazowy, który niestety uległ zniszczeniu w ostatnich sekundach ostatniego odcinka.
No to do dzieła.
No dobra, to chodźmy. O, całkiem ładna planeta.
Przynajmniej ta misja nie będzie trudna.
Hm. Może w twoim wymiarze jest inaczej, ale tu zawsze coś się komplikuje.
Oj, Clank.
Improwizacja to sztuka, której nauczyłam się bardzo szybko.
Ja też mam talent do improwizacji.
<laughs> Jasne.
No, chętnie zobaczę cię w akcji.
Dobra.
Naprawmy ten kwarc fazowy. Oby naprawiacz był tak dobry, jak mówią mortowie.
Tak, też mam taką nadzieję.
Okej, no to co? To udajemy się na poszukiwania naprawiacza. Kolejne jakieś żaby. No nie, ile was tu będzie?
Most wygląda na nieczynny.
Pewnie przez najazd.
Nie dla nas.
Takie miejsca są bardzo często atakowane przez różnych bandytów albo piratów.
Przepraszam, czy ktoś wie, gdzie możemy znaleźć naprawiacza?
Widać są ostrożni.
O, widzę Mika! Nie mam czasu. Muszę się przygotować na następny atak.
Aha. A tutaj nam coś wybuchnie zaraz. Okej. To to mamy. Dzień dobry.
Mnie, nie obchodzi mnie wasz głupi miód, tylko złom. Moja mama, ale głównie...
Okej.
Gdybym była naprawiaczem, to gdzie bym była?
Pewnie coś byś naprawiała.
No. Albo wręcz przeciwnie. Okej. Zdobyliśmy drugiego szpiegobota. <laughs> No. Fajnie, ale na razie, na razie nie potrzebujemy. Natomiast jak spotkamy panią Zurkon, zrobimy sobie jakieś drobne zakupy. Hmm. Dostaniemy się tam na drugą stronę. Tutaj chyba się nie dostaniemy po tych ścianach. Mimo że wyglądają zachęcająco, to chyba raczej, raczej nie.
O, dobra. Tam też nie. Tu mamy niewidzialną ścianę. Dobra, czyli tu mamy niewidzialną ścianę, która nas trochę odepchnęła, więc musimy chyba wrócić tam, gdzie byliśmy. Hmm. Tutaj też chyba na razie nie bardzo. A tutaj też nie. Dobra, zmieńmy sobie. Dobra, mamy młot.
Wybacz, to nielogiczne. Nie wszystkich niezapowiedzianych gości.
Dzień dobry. Hmm, wszyscy się tutaj przed nami chowają.
No hej, jeśli tam jest złomo wysokiej klasy, to się nie
Dzień dobry. Tylko pani Zurkon się nie chowa. Dzień dobry, pani Zurkon. Ach, musimy chyba pokonać naszych wrogów.
Turyści? O! Witajcie na perle naszej galaktyki.
Aha.
Czujcie się jak w domu. Po śmieciowemu Molonow znaczy raj.
Hmm. Czy przebywa tu naprawiacz?
No pewnie, że tak. Świetny gość, a do tego kawaler, jeśli wpadł ci może w oko.
Mm.
Słyszeliśmy, że umie naprawić kwarc fazowy.
Fazowy, brązowy, jaki tylko sobie wymarzycie. Ale... Mieliśmy pewien problem z piratami, więc poprosiliśmy go o pomoc. Wiecie, wielki koleś. Przez kilka dni dawał radę, ale potem padł.
Mhm.
Hmm, może my naprawimy jego.
Wyglądacie na takich, co w sekundę postawiał go na nogi.
Jasne.
Ale piraci zniszczyli ostatnio drogę do niego, więc będziecie potrzebować wyrzutnika. A widziałem jeden w wytapialni, tam dalej. Macie szczęście.
Wytapialnia, tak? Dobra, ale to przyjdziemy do pani Zurkon.
To po tym wszystkim udacie się z Ratchetem do wymiaru Lombaxów?
Możliwe, ale Ratchet nie jest pewny. Może się boi, że...
Czekaj, boi się? Ale czego?
To jest skomplikowane.
<laughs> No, wiesz, jeśli on nie chce, to ja chętnie.
Mhm. Czyli Rivet by chciała iść do wymiaru Lombaksów. No dobra. No nie. Szkoda, że pani Zurkon była trochę nieaktywna w tym momencie. Nie reagowała na nasze zaczepki w ogóle.
Aha, tutaj chyba musimy po prostu jak najszybciej przebiec, bo wydaje mi się, że będą tu fale, które będą nas mocno spowalniać.
Widać wytapialnię! Za kanionem!
No właśnie.
Uwaga!
Uszkodzona szyna! Lecą kolejne!
Uch!
Wytapialnia to dość nietypowe miejsce na wyrzutnik.
Pewnie ma to jakiś związek z ich ostatnim wycofaniem i pękniętymi kręgosłupami?
O jej.
Pięknie!
Oj, oj!
Szczelina!
Oj, nie trafiliśmy w szczelinę, nie zdążyliśmy.
Drogi śledzie!
To było niemiłe.
Trzeba skoczyć!
Czemu? Uh.
Ojej! Ten system szyn wydaje się przesadnie niebezpieczny.
Po prostu się trzymaj! Pojedziemy prosto do wytapialni!
Obawiam się, że możemy wylądować w jednej z nich.
Ale zapaszek!
Dobra. Uff, udało nam się tutaj przebrnąć, ale chyba będziemy mieć kolejne, no oczywiście.
O nie.
Ahoj, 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 ahoj. Radość w sercu korsarza! Lądujmy jak dzicy, nie liczmy się z niczym, naprawiacz nam nie zagraża.
Patrzcie, kamraci, to przydać się może. Coś mi się zdaje, że bardzo pomoże.
No nie.
Jak widać, los chciałbyśmy znów się spotkali. Ma petit Rivet.
Widocznie lubi patrzeć, jak dostajesz po tyłku, Pier.
Aha! Hop, hop! Kamraci, do ataku!
No ej, koleżko.
Ojej, piraci szukają złomu.
Nie mogą dorwać wyrzutnika.
Może warto by wykorzystać lepsze położenie.
Masz łeb! Tarczę? Chyba trzeba będzie kombinować.
Głębiny na ciebie czekają.
No nie, gdzie są te... Jak się tych tarcz pozbyć?
Chowaj się, póki czas!
Osman ma rację! Wszyscy do plądrowania i łopu serci! Ale już! Odór złomu aż kłuje w nozdrza, ale śmierdzący skarb to wciąż skarb! Dałem, ale to nic, czas im zrobić lepiej!
Podziwiam to, jak walczysz, Rivet, ale gdybyś widziała naprawiacza, co za siła, ale niestety zepsuł się.
Zagadałeś go na śmierć?
Chętnie przy...
Śmiesznie wszystko się błyszczy, świeci i migocze!
Oj.
Próbuj dalej, szczurze! Nic ci nie jest?
Oj. Clank, pomógłbyś jakoś. Dobra, musimy znaleźć szybko jakieś um, ulepszenia, znaczy ulepszenia. Musimy znaleźć coś, co nam pozwoli tutaj się zregenerować. O, jest.
Kryć się, kamraci!
No. No ten najgorszy jest z tymi... Tymi...
To już wszyscy.
Potrzebujemy...
Ściągnijmy już ten wyrzutnik.
Dobrze, ale potrzebujemy Rivet życia. I to bardzo dużo życia. Okej. Czyli mamy i ściągamy wyrzut w takim razie. Sobie jeszcze pozbieramy. Jest? Jest.
Hmm. Mamy wyrzutnik. Teraz tylko pokonać tę pełną piratów rozpadlinę i znaleźć naprawiacza.
Jasne, nie ma problemu.
O, moje plecy!
Okej.
To błąd stawać między piratami a ich łupem!
To też ciekawe.
Brońcie się!
Ej, poprosimy o...
Przygwoździli nas!
Gdzie mamy? Dobra.
Jeśli Molonow to głównie złom, to czego oni tu szukają?
Gdzie znaleźć skarb, jeśli nie na planecie śmieci?
Okej.
Dajcie jej popalić!
Czyli chcę skończyć tak
<laughs> Co za wytrwałość! Że to zanim się zjawiłaś, rabowanie było nudne, więc merci, że je ożywiłaś.
Proszę bardzo.
Tak, tak, śmieszkuj dalej, Pier.
Dobra, ale nie wiem, czy to dobry pomysł był. No jak oni tutaj tak walczą? Uuu.
Pokażcie ich!
Jeszcze więcej? Ilu Pier ma tych piratów?
Może naprawiacz pomoże ich załatwić.
To jest dobre pytanie, Clank. Dobra. O nie, jeszcze? O nie! <laughs> Myślałam, że będziemy mogli wskoczyć na ten statek. Ale udało nam się, tak? Mamy? Tam chyba nie musimy skakiwać, prawda? Nie. Dobra, teraz zobaczmy, gdzie mamy się kierować. Mamy się kierować w to miejsce, a żeby się tam móc znaleźć, no to najpierw co? Skoczyliśmy tędy, więc chyba faktycznie będziemy musieli się kierować na statek Piera. Okej. O nie!
Zbliżają się!
<laughs> No to już jest straszne.
Twoja skłonność do wtrącania się jest irytująca, Rivet. Musisz ciągle wchodzić mi w drogę?
A nie pomyślałeś, że to ty wchodzisz w drogę mnie?
Ha! Obawiam się, że to ja jestem bohaterem tej opowieści. Ale, ale, chłopaki!
Właściwie bohaterem opowieści jest Ratchet i Clank, więc oboje się mylicie.
I Pierre i Rivet nie mają racji. O nie, znowu tarczownicy. Dobra, najpierw pozbądźmy się w takim razie tych nietarczowników.
Pójdziesz na dno!
No. Tarczownicy to jest najgorsze zło, jakie tylko może istnieć.
Naostrzyłam na ciebie kordela! Nie mogę przebić osłony!
No. Jeszcze gdzieś są tarczownicy?
Nudzisz się, Rivet? Może chciałabyś nowego partnera do tańca?
Oj, Pierre. François?
To my będziemy <clears throat> tańczyć?
Mały Roger.
Nie, nie będziemy.
Jak nie François, tak mały Roger, no. Oj.
Nie wyrzuć!
No. W końcu.
Słuchajcie, kamraci! Dostaliśmy w kość! Rozwalcie statek! Bez względu na wydatki!
<laughs> Pierre, Pierre.
Jesteś pewien?
O nie.
Sugeruję opuścić statek.
No, no.
Przyjęłam do wiadomości!
Okej. Dobra, jesteśmy śmieciowisko małe.
Brawo, Śrubek! Och, mam nadzieję, że już więcej nie spotkam piratów.
Oj, Rivet, myślę, że jeszcze nie raz spotkamy.
Muszę przyznać, nie spodziewałam się, że naprawiacz to wielki robot.
Może kiedy nie walczy z piratami, jest łagodnym olbrzymem.
Nie takie mam doświadczenia z robotami, ale zobaczymy. Kolejna kieszeń wymiarowa. Co ty na to?
Nie, na razie tam nie idziemy.
Może będzie fajnie.
Może kiedyś.
Może dam się przekonać.
Teraz spróbujemy dotrzeć do tego naprawiacza.
Już prawie!
Lumbaksica! Pier mówi, że chce naprawić naprawiacza. To my sprawimy jej szybką śmierć!
O nie.
Zapłacicie za zatopienie naszego statku!
Znowu kolejny Roger.
Zatłuc ich, kamraci!
Ach, oj, Roger, Roger.
Mam tu niezłą osłonę i chyba mogłabym też zajść ich jakoś z boku.
A, myśleliście, że tak łatwo uciekniecie?
Wysyłaj ilu chcesz, Pier! Czekam, aż sam w końcu przyjdziesz ze mną walczyć.
Ha, ha, ha! Powinienem się spodziewać, że rozbicie was będzie zbyt łatwe! To próżny trud naprawiać naprawiacza!
Mówiłeś coś do mnie, Pier? Przestałam słuchać.
Co ja zrobię bez swojego największego wroga?
Ach.
Ha, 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 ha.
Na szczęście się nie przekonasz.
Lądowy!
Gdzie my jesteśmy po prostu tutaj? Dobra, gdzie mamy tą naszą bombę?
Nie dajcie im dotrzeć do naprawiacza, bo skończy się plądrowanie!
Ty i twój uroczy, pyskaty plecak nie macie szans!
Pyskaty plecak. Hmm.
Dobra, widzę skrzynię z życiem, która tam teraz bardzo się przyda. Jest trochę chaosu.
Nie jesteście w tym zbyt dobrzy.
Nie zwalaj na mnie ich nieudolności! Ja jestem tylko twarzą operacji!
A gdzie jest ten mały Roger? Aha, tam jest.
Może teraz Pierre zrozumie aluzję.
Znając życie, nie sądzę.
Aha, po prostu tu bliżej. Nie, musimy sobie zmienić.
Naprawiacz jest skończony! Tak samo jak ty!
Nie poddam się! Jestem zbyt blisko naprawiacza!
Arcu fazowego nie da się naprawić?
Tu mamy duży problem, ale nie ma co się zamartwiać na zapas.
O, coś tu się wydarzyło. Czyżby co jakieś efekty się nałożyły i po prostu... Mhm. Tutaj nie mam żadnej. O nie!
Jak mamy naprawić naprawiacza?
Okej.
Hmm.
Nie wiem.
Najpierw trzeba będzie go włączyć.
Został wyłączony, bo był zepsuty?
Ha! To chyba włącznik naprawiacza.
Gdzie? Gdzie, Rivet, masz włącznik naprawiacza? Powiedz. A tutaj. Dobra.
Cześć! Wszystko dobrze?
Chyba nie.
Nie. Działam źle, jak wszystko inne. Niczego nie naprawię.
Mhm. O nie.
O, rety!
Niczego!
A!
Przynajmniej piratów mamy z głowy.
No nie wiem, nie wiem, Rivet, czy mamy tak bardzo...
Skup się na jeździe.
Oj.
Przynajmniej piratów mamy z głowy.
No nie wiem, nie wiem, Rivet, naprawdę nie wiem, czy mamy tak bardzo z głowy piratów.
Skup się na jeździe.
Niszczy wszystko na swojej drodze!
Złom przed nami.
Naprawianie to jedynie próżny wysiłek. W naszej naturze leży zniszczenie.
Co, teraz jest niszczycielem?
Widzę, że też jesteś zepsuty. Musisz zaakceptować swój stan.
O nie.
Czy on mówi o mnie?
Z powodu twojej ręki? Nie słuchaj go, Śrubek! Jeśli ty jesteś zepsuty, to ja też. A według mnie jesteśmy super.
Pewnie, że tak.
Uff, masz może jakieś pomysły? Bo mnie się trochę ciężko myśli, kiedy próbuję uciec przed wielkim, morderczym robotem!
Pracuję nad tym.
Kopalnia się zapada. Super.
Naprawiać to oświecać, ale ja nie zasługuję na oświecenie. Nie wiem, czym jest mądrość.
Mądrość. Hmm. Chyba mam pewien pomysł.
Słucham z uwagą!
Jestem zepsuty, nie mogę naprawiać i nie można naprawić mnie.
Nie spadnij, nie spadnij, nie spadnij!
No, Rivet, faktycznie nie spadnij, proszę cię. Nie!
Nie spadnij, nie spadnij, nie spadnij!
Okej.
Ojej!
Czy wszystko może łaskawie przestać się rozpadać?
O! Naprawiłeś mnie.
Co ty wyprawiasz?
Improwizuję.
Okay.
Wiem, że trochę się zmieniłem, ale dzięki tobie zrozumiałem, że wciąż jestem sobą.
Okej.
To prawdziwa ulga.
Kiedy Wulardzi poprosili o pomoc, zdałem sobie sprawę z tego, jak wiele rzeczy nie działa. Bardzo wiele.
I to cię zdenerwowało.
Ale kiedy cię naprawiłem, zrozumiałem, że nie wszystko stracone.
Mhm.
Jak mogę się wam obojgu odwdzięczyć?
Naprawisz to?
Okej.
Dziękuję.
Dziękujemy.
Przywróciliście nadzieję staremu robotowi. To raczej ja mogę dziękować wam.
Och, no dobra.
Możemy wrócić do statku?
Tak, mam nadzieję, że Ratchet nie miał tylu kłopotów, budując nowy wymiaromat.
Jeszcze nie wiemy.
To pogadamy o tym, jak mnie uratowałeś?
I ja?
Tak, ty. Jesteś bohaterem nawet w tym wymiarze.
Jej, dziękuję, Rivet.
Obudziliście dużego! Mówiliście mu o moim ekstra złomie? Co on na to? Zresztą nie...
Dobrze, naprawiaczu. To życzymy ci powodzenia w twojej misji naprawiania, a tymczasem ja bardzo dziękuję wam i za chwilkę pójdę na zakupy do pani Zurkon, zrobimy sobie małe ulepszenie broni, ale to już może w przyszłym odcinku pokażemy, jaka, jakie ulepszenia zostały zrobione. Natomiast dzisiaj dziękuję i do usłyszenia. Cześć!